No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj trochę cieplej. Zrobimy takie szybkie przejście po ogrodzie. Pokażę Wam, co się dzieje, jak tam się trzymają egzotyki. Jak widzicie tutaj na pierwszym planie figa Brown Turkey. Tam mamy jedną dojrzałą figę, tutaj mamy drugą, trzecią. Tu jest czwarta. Tutaj jest kolejna piąta, tylko że tym razem to już Francesco. Także jak widzicie, figi mają się dobrze. Tutaj mały lasek od kolegi Darka z kanału Palma mi odbiła. Bardzo ładnie rośnie. Zobaczcie, kanny już przekwitły. Nie wyglądają zbyt pięknie. Pójdziemy jeszcze na chwilę do Tamarillo. No zobaczcie, Tamarillo to już jest niezły haban. Tak, kurde. Naprawdę. Fest drzewo. No i zobaczcie tutaj, co jest. Pomidorki. Jedne, drugie. Z 5 sztuk będzie. Cieszę się z nich bardzo. Dobra, idziemy z powrotem. Takim ekspresowym tempem, żeby wam czasu nie zabierać. Tu jakiś berberysek. Tutaj jest agawa od koleżanki Jadzi Baczyńskiej. Tutaj moja juka rostrata, która jest drugi rok. U mnie była, miała no kilka dosłownie listków, jak ją kupiłem malutką. Cykasik Revoluta, zobaczcie, na dworze dużo mniejsze wypuścił liście niż te, które były domowe. Tutaj dalej mamy kanny. Tutaj dziura po reddace. <laughs> No i tu mamy maurelasy. Maurelas, jak widzicie, już liście trochę zaczynają żółknąć, trzeba będzie poobcinać, ale póki co to najładniej wyglądają w ogrodzie. Tutaj mamy Itinerans India Form. To jest też przepiękny gościu. Zobaczcie, jakie te kolory ma. Naprawdę hiciorek. Takie piękne czerwone kreski. I idziemy dalej. Tu mamy maurelaska kolejnego. One w zeszłym roku miały po 2-3 listki, także to jest ich praktycznie drugi sezon. Tutaj jest mój trzyletni maurelasek. Zobaczcie, go poszatkował wiatr. Tutaj mamy muselkę, Musela lasiocarpa. Troszkę młodych będzie. Chyba będę rozdzielał na wiosnę, zobaczymy. Tutaj mamy kolejnego maurelaska. Ten już jest mniejszy, ale też wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy Musa Daiao. No Musa Daiao, powiem wam, że się postarał, bo kurczę, ten liść to już ma 2 metry. Także on pocisnął, powiem wam, w tym sezonie ładnie.
Listki ma ładne, szerokie. Troszkę poszarpane przez wiatr, ale dobra, idziemy dalej. Musa Izashi. Musa Izashi trochę też grzybem zaatakowany, ale ma się całkiem nieźle. Jakieś tam maluchy puszcza. Może coś będę na wiosnę się bawił z rozdzielaniem. Tutaj mamy welutinki. Welutinki, jak widzicie, mają się nieźle. Poza tam jakimiś chorobami grzybowymi. No nie przycinałem tego, będę kosmetykę robił, jak już będę chował do szklarni. Tu mamy jedną welutinę. Tu jest druga welutina. No i tu mamy kolejną. Tutaj mamy takie troszkę już schorowane, bo to zima idzie. To jest Edulis Kolokazja. Fajne ma te liściochy, tylko że te już zaczęły dostawać żółte plamy. Tutaj mamy Bengal Tiger od kolegi Zibiego. Kręci już trzeciego liścia. Też kolory ma bardzo fajne. No on trochę przymały jest już na tą pogodę, ale zobaczcie, mimo tego 3 czy czwarty liść to już kręci, wygląda całkiem fajnie. Tutaj mamy taką trochę zdechłą welutinę. Tutaj mamy Musa Laterita. Musa Laterita też tam jakieś odrosty wypuszcza, aczkolwiek w tym roku ten Izashi Laterita tak bardzo słabo. Tutaj mamy Musa Apple, czyli Musa Manzano. Jak widzicie, nawet tych nie przycinałem żółtych liści. No ale jak na tak mało odpornego banana, to powiem wam, że on super wygląda tutaj w gruncie. Tutaj mamy Sikkimensis Red Tiger. Tych przebarwień ma już dużo mniej, aczkolwiek doły liści też ma bardzo ciekawe. Tutaj ten kolor tego nerwu jest bardzo ładny. No i najwyższe liście też już mają około 2 metrów. Także ciśnie ostro. Tu wam pokażę z daleka, żeby było widać skalę Basioki. No one już, altanka ma w tym miejscu 2 metry, także ten ma jakieś 2,20, 2,30, a tamten to już ponad 3 metry. I te dwie sztuki chyba jeszcze zobaczymy. Ten na pewno, a ten jeszcze nie wiem, ale mam plan taki chytry, żeby zostały w gruncie. Jakieś tam odrościki mają.
Wyglądają całkiem przyzwoicie. Tutaj mamy Musa Thompsoni. Musa Thompsoni posadziłem go trochę w takim cieniu i takie odnoszę wrażenie, że się strasznie w tym roku męczy. Chociaż liście ładne wypuszcza, to zaraz je chwytają choroby grzybowe. Jak widzicie, tutaj też ładne przebarwienia. Z drugiej strony liścia. Spore te listki, no odrostów nie wydał. Tutaj mamy musaturek. Musaturek już zupełnie w cieniu posadzony, praktycznie pod drzewem. Ładnie podrósł, ale też jakiegoś szaleństwa nie ma. No pogoda też nie jest najlepsza dla niego. No wiadomo, to jest ciepłolubny bananek. Gunerka. Gunnera manicata. No gunerka w tym roku zaszalała. Na wysokość to jakieś 1,20 m. Wielkie liście. Teraz Wam pokażę. Tutaj kwiat, jak widzicie, jesień już pełną parą, bo wszędzie pełno liści. O, tak wygląda jej kwiat. No i tutaj serducho. Serducho już jest, no spore, urosło ponad dwukrotnie w tym roku. No i te kolce są kozackie naprawdę w tej roślinie. Bardzo mi się podobają. Super są. I tutaj mamy Grand Nine'a, który jeszcze jest w gruncie. No niby zapowiadałem, że ta pogoda ma się trochę poprawić. Także jeszcze stwierdziłem, że go nie będę wykopywał. No Grand Nine już mnie przerósł. Tutaj na tle orzecha się przedziera przez te liście. No ale sam niby pień, to myślę, że ma jakieś z 1,60 m, 1,70 m. A tutaj do góry tego liścia to jest dobre dwa, jakieś 2,5 albo lepiej. Podejdziemy jeszcze tutaj do makrorizy. Jak widzicie, wykręciła kolejnego młodego listka. Czas już najwyższy ją schować. One się tak powiem Wam, zabieram bardzo powoli do tego. Kanna Wolf Song od kolegi Piotra. Też bardzo ładnie rośnie, zakończyła już kwitnienie. Ładnie wyglądają te listki, takie przebarwienia mają bardzo fajne. Tutaj mamy od Maćka Blackstem. Jak widzicie, nie wiem, czy to będzie widać. Pełno tutaj naspadało tych kłącza puszcza, rozłogi. Próbuje się na siłę rozmnożyć. Tutaj jedna, tutaj druga.
Wygląda bardzo fajosko. Tutaj mamy Kalidorę. Kalidora też od kolegi Piotra. Widzicie, ten listek już bardzo ładny wypuścił. Bardzo ciężko jej było wystartować, ale dwa listki u mnie wypuszczono, ładnie wygląda. Tutaj mamy kannę. Kanna Stuttgart. Zobaczcie, jakiego ładnego, bielutkiego listka wypuścił. On jest praktycznie cały biały. Ma tutaj jakieś akcenty zielone, ale naprawdę niewiele ich jest. Tutaj mamy kolejne kolokazje Edulis. Zobaczcie, jakie bycze listki. Tutaj basioczek. O, widzicie, jak wieje. Masakrycznie, nie? No cóż. No i miskant w tle. Wysoki urósł też w tym roku ponad 3 metry. To jest jego drugi sezon. Tutaj mamy kolejnego bananka. Jest to Esente Ventricosum Large Seed. No on ma około metra wielkości. To jest bananek od kolegi Darka Sowińskiego z kanału Szczupu Inaczej. Pięknie rośnie. I tu mamy drugiego. To jest zwykły Ventricosum Green. Jak widzicie z daleka, jakbym pokazał, Large Seed jest większy. No i tu mamy kolejnego basioczka. No i to by było na tyle z ogrodowych atrakcji. Jak widzicie, wszystko już jest w takiej jesiennej atmosferze. Zimno się robi. Tymi pięknymi maurylosami zakończę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.